Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overrr i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to za godzinę wyłączy wam się monitor i już nigdy nie będziecie mogli go włączyć. I będziecie musieli sobie kupować nowy monitor za około dwadzieścia tysięcy złotych, e, więc no już nigdy nie pogracie sobie w Minecrafta, nigdy nie pooglądacie YouTube'a, ani nic z tych rzeczy. Więc jeżeli chcesz mieć sprawny monitor, to lepiej w tym momencie zostaw łapkę w górę i oglądamy. No i jeszcze przed odcinkiem chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mój serwer R G M C kropka P L. I P macie przez cały odcinek w prawym górnym rogu, no i jest to sieć serwerów, na której znajdziecie takie tryby jak na przykład Survival jeden kropka szesnaście kropka trzy, czyli Survival na najnowszą wersję Minecrafta. Dodatkowo jest to tak naprawdę największy serwer Survival w Polsce, gdzie nawet o godzinie czternastej, tak jak teraz, gra prawie dziewięćdziesiąt graczy, co jest naprawdę perfekt, no bardzo dobrym wynikiem. E, oprócz tego są takie tryby jak Mega Drop, e, czyli no wiadomo, bardzo duży drop, dodatkowo każdy ma tam V I P a, czyli macie darmowego kit V I P a, czyli no klepy są praktycznie cały czas. E, tryb P V P, czyli no wiadomo, ostre klepy, dobra klepa, różne tryby, naprawdę bardzo przyjemnie się gra. I tryb Skyblock, który startuje już wkrótce. E, no i mam nadzieję, że wbijecie zobaczyć serwer, jeżeli jeszcze na nim nie graliście, a jeżeli graliście, to mam nadzieję, że będziecie grali dalej. I już nie przedłużając, miłego oglądania wam życzę, Minecraft kumple. I jesteśmy już na serwerze, z którego będziemy nagrywać i jest to mój serwer tryb Survival jeden kropka szesnaście kropka trzy. E, no i co my dzisiaj na tym odcinku będziemy robić? E, więc z racji takiej, że ostatnio na tym trybie była rekrutacja i dostało się aż trzech nowych test helperów, to postanowiłem, że ich przetestujemy i przetestujemy ich na odcinku. Ja sobie wbiłem na multikonto, mam nick Polak z Anglii dwanaście, więc no na pewno nie rozpoznają, że to jestem ja. I pójdziemy sobie kopać diamenty. Diamenty na X-rayu. Ja już sobie przyszykowałem teksturpaka X-rayowego, o tutaj o, X, X-Ray Ultimate, ktoś mi dzwoni, poczekajcie. Dobra, już wróciłem, no i po prostu idziemy na losowe. Troszeczkę sobie tych diamentów pokopiemy, no i zobaczymy, czy mnie ci test helperowie sprawdzą, czy są oni aktywni. I mam nadzieję, że mnie wezmą na sprawdzanie i jestem bardzo ciekawy, jak się będą zachowywać właśnie na sprawdzaniu. Mam nadzieję, że uda mi się w miarę szybko po prostu zrobić tak, aby mnie sprawdzali. No ale pokopię troszeczkę diamentów, a ci helperzy są naprawdę bardzo aktywni, więc myślę, że bez problemu zaraz któryś mnie weźmie na to sprawdzanie i sobie z takim delikwentem pogadamy, może mnie sprawdzi, może mnie od razu zbanuje, zobaczymy. Więc ja robię króciutkie cięcie i widzimy się, jak już będę obok jakichś diaksów pod ziemią i w ogóle Minecraft jest bardzo brzydki, jak jest noc. E, więc no widzimy się już za chwilę.
Jestem już w podziemiach i jest taki problem, bo nie widzę tutaj żadnych diaksów, chociaż, o dobra, widzę. Widzę diamenty, no to kopiemy się w ich stronę. E, no i zobaczymy, czy jakiś admin mnie weźmie na sprawdzanie. Kurde, bardzo dziwnie mi się kopie na tym X-rayu. A, to jest jakiś cave ogólnie. O, tutaj jest jeszcze więcej diamentów. Dobra, to pójdziemy sobie po te diaksy. Nawet ile tu diaksów obok siebie, dobra. E, no tutaj widzimy pierwsze diamenty, więc je wykopię. Dobra, i... Pierwsze diaksy wykopane na serwerze. Pozdro, łatwiutko. E, teraz drugie diamenty wykopane. Dobra. Czy ktoś... O, dobra, jest! Dobra, mamy. Jak widzicie, tak jak mówiłem, administracja bardzo szybko zareagowała. E, jest to admin Pogodynek. Siema. Siema, Pogodynek. Co chcesz? Zapytam się go, co chce pan Pogodynek. No i już mamy pana Pogodynka, tylko nic do mnie nie pisze. Ej, ja mogę go bić! Zabijamy go! Klepa normalnie z typem. Dobra, nie przyznaję. Co jest? Do konsoli mam pisać? M S G Pogodynek nie przyznaje. Napiszemy do Pogodynka, że się nie przyznajemy, ponieważ my jesteśmy czyści, żadnego X-raya nie mamy. Zobaczymy, co on nam na to odpisze. Podaj AnyDesk. O, patrzcie, chce AnyDeska ode mnie. Jezu, jak idealnie, dobra. No to sobie z nim porozmawiamy na AnyDesku. Dobra, poczekaj, co to AnyDesk? Zapytamy się go, co to jest AnyDesk, wiecie? Będziemy udawać takiego nieogarniętego gracza, takiego, wiecie, takiego, co ma, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, z dziesięć lat i dopiero pierwszy raz wbił na serwer i nie wie, co to jest AnyDesk. Są tacy gracze, zdarzają się tacy gracze, ja nie mówię, że oni są źli, ponieważ no to są normalni gracze, człowiek tak jak każdy inny, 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 Boże, ale się zająkałem, ale po prostu mniej ogarnięty troszeczkę. Dobra, co nam mi odpisał? Tam mogę sprawdzić ciebie, czy nie masz X-ray lub cheatów. Dobra, ja nie mam X-ray, ani nie mam cheatów. Mogę już iść? <laughs> Tak mu za-, tak mu napiszemy. Zobaczymy, co nam na to odpisze. Nie. Ech, dobra, admin, to ja pobieram. Pobieram tego AnyDeska i już ci podaję. Dobra, poczekajcie chwilę, ja sobie odpalę AnyDeska i zmienię widok kamery, aby była kamera, wiecie, taka na monitor i już mu podaję tego AnyDeska, więc poczekajcie momencik. Dobra, już jestem, już mam widok na naszego AnyDeska, mamy widok na pulpit. E, tylko teraz jeszcze sobie wyłączę tego teksturpaka, by mnie od razu nie wykrył, więc sobie dam tutaj takiego default. Już nam się on ładuje. I już mu podajemy AnyDeska. Dobra. Mój kod AnyDesk to... Jak coś ja specjalnie przed błędami, wiecie, abyście potem nie pisali, że jestem analfabetą. Dobra. Podaję mu kod AnyDeska, no i zobaczymy, jak pan Pogodynek będzie nas sprawdzał. Zaraz się z nami połączy. Szkoda, że bez głosu, szkoda, że bez głosu, no ale tak też się da. Będę do niego pisał na AnyDesku. Dobra, łączy się z nami, uff. Mam nadzieję, że nie zorientuje się, że po prostu nie jestem over. Na początku wyłączę mu uprawnienia do wszystkiego, zobaczymy, co on zrobi. Dobra, akceptuję. Dam sobie na duży.
Siema. Napisałem mu siema, on nas nie słyszy jak coś, nie? Bo to jest AnyDesk. Wyłączyłem mu dostęp do wszystkiego. On teraz nie może mi ruszać w ogóle myszką. Ciekawe, czy coś mi napisze. Patrzcie, nie ogarnia, że nie ma permisji. Ej, może to nam się uda i on serio nas nie będzie mógł sprawdzić. Bo patrzcie, coś tu klika, widać jego myszkę, ale nic się nie dzieje. No, panie Pogodynek. Co jest? On nie wie, co się dzieje! Chłop nie wie, co się dzieje. Ograliśmy chyba helpera. Po prostu wyłączyliśmy mu wszystkie permisje. Halo, jesteś? Escape kliknij, patrzcie, pyta się, nie. Nie mam S C na klawiaturze, wypadł mi. Napisałem mu, że nie mamy escape'a, że wypadł mi escape po prostu na klawiaturze. I zobaczymy, co on na to nam odpisze, no. Dawaj, kozaku. Patrzcie, próbuje nam klikać, ale ja mu uprawnienia zabrałem. On nie wie, że ja mu zabrałem uprawnienia. On napisał coś do mnie. Kliknij. Co kliknąc? Wejdź w opcje. Jakie? Patrzcie, on, widzicie, on próbuje klikać, ale nie może. Ale go ograliśmy w Minecraft. A tutaj mam kliknąć, no dobra. Będę udawał, że klikam, ale w rzeczywistości nie będę klikał. Coś nie mogę, coś nie da się kliknąć. Dobra, udaje, udajemy, że po prostu nam nie działa ta opcja, że nie możemy tego kliknąć. Co nam odpisze? O, pisze coś. No, co nam odpiszesz, panie Pogodynek? My, no, my nie możemy kliknąć, zostaw nas, Pogodynek. Kliknij, albo dostaniesz bana, no kurde, no nie chcę się z nami bawić. Dobra, poczekaj. Zawołam tatę, on mi kliknie. Dobra, napiszemy, że zawołamy tatę i że on nam kliknie. Teraz, wiecie, udaję, że mnie nie ma, że teraz wołam tatę. Dobra, tata już przyszedł. I teraz klika. Już. Dobra, tutaj już widzi X-Raya naszego. X-Ray Ultimate jeden szesnaście. Czy coś z tym zrobi? Patrzy się. Masz X-Raya, co? Nie, to zwykły T X T, tylko go tak nazwałem. Dobra, jeszcze tak mu napiszemy. Dostajesz bana? Nie! Patrz! To zwykły T X T. Dobra. Załączę sobie tego teksturpaka, bym pokazać, że to jest X-Ray, taki zwykły. No, ładuje się. A tu wy, ty, fy, co to jest? Ja o tym nie wiedziałem, ja tego nie używałem, naprawdę, admin. Udajemy, że teraz wiecie, panika gaming, kurde, zaraz bana dostaniemy na naszym ulubionym serwerze, na którym gramy dwadzieścia pięć godzin na siedem godzin.
No, odpiszesz nam coś, panie Pogodynek? Admin, nie! Nie dawaj. Ja nie używałem cheatów! To mój ulubiony serwer. Tak mu jeszcze napiszemy. No, jak na to zareagujesz, panie Pogodynku? Czy zlitujesz się nad biednym... Jaki ja mam nick? Polakiem z Anglii dwanaście? Czy dasz mi bana? Jak mnie potraktujesz? No, co mi odpiszesz? Co on tak długo pisze? On chyba czołem stuka w tą klawiaturę. No naprawdę, no chłop stuka czołem w klawiaturę i odpisuje mi trzy lata. To jest naprawdę jakiś fakt chyba. No odpiszesz mi coś? Nie no, chłop, chyba mama chłopa na obiad zawołała, tak mi się wydaje. Na obiad chyba poszedł. Halo, admin jesteś? Chłop poszedł na obiad. Ej, ty może go zabijemy, ej, co wy na to? Mam jakieś drewno? Jest jakieś kit dre-, drewno na przykład? Kurde, nie ma tu kit drewna. Mogę go kilofem. A, dobra, już jest. Wiem, że masz X-ray. A, dobra, mam pomysł. Kurde, on już poszedł. Dobra, admin. Dobra, admin. Ja naprawdę lubię grać na tym serwerze. Ale mam teraz pomysł, co, co mu napiszemy. Patrzcie teraz na to. Zobaczymy, czy pan Pogodynek poleci na pieniądze. Zobaczymy. Patrzcie na to, co mu teraz napiszemy. Dostajesz bana? Nie, poczekaj. A jakbym ci dał dwadzieścia zły pysycy, to byś mi nie dał bana? I jeszcze dałbyś jakieś itemki? Na przykład netherite zbroję i elytrę. Dobra. Próbujemy przekupić admina. Spróbujemy go przekupić. Możemy tak zrobić! Patrzcie, co mi napisał. Dobra. To ja mam tutaj kod obok siebie, bo miałem sobie kupić V I P a na... Bo miałem sobie kupić Fortnite Coinsy, ale jednak ci dam. To daj mi zbroję, a ja ci dam pysycy kod. Dobra. Zobaczymy, czy naprawdę da mi tą zbroję. No, co mi napisze? Poczekaj momencik, dobra. Jezu, nie wierzę. Pogodynek naprawdę wydała mi się dobrym test helperem. On chce nam dać... Nie dać nam bana, jeszcze da, dać nam zbroję za Paysafe Carda. Jezu Chryste, kogo ja zrekrutowałem? Boże święty, myślałem, że on jest w porządku. A on takie rzeczy robi, lol. Boże Jezu. Ciekawe, czy naprawdę on mi to da, bo może mnie jeszcze zbanuje, ale jeżeli naprawdę mi to da, to no... Od razu dostaję degrada, tak mogę powiedzieć. Od razu go degraduję i go banuję na tym serwerze. Bo tak, takie zachowanie to jest naprawdę. Za dwadzieścia złotych Paysafe Carda dawać umbana, jeszcze takie coś. Rozłączę się na AnyDesku. Dobra. Dobra, on się rozłącza na AnyDesku. I zobaczymy, czy nam teraz naprawdę to da. No, gdzie jesteś?
Dobra, e, tepnął się już do mnie ten admin i patrzcie, daje mi itemy. On mi naprawdę to dał. Dał mi seta pięć trzy. Set pięć trzy jest prawie najlepszym setem na całym serwerze. Tylko ze skrzyni on leci, rozumiecie? Tylko ze specjalnych. Dał mi miecz pięć dwa. Elytrę. Dobra, M S G, Pogodynek, dzięki za itemki. Daj kodzik? Dobra. Kodzik jest taki. dziewięć dziewięć siedem. Jesteś u Overa. Napiszę mu, że jest u Overa. <laughs> Ciekawe jak na to zareaguje. Skamer, skamer. Jesteś u Overa, już masz degrada. Nagrywałem to wszystko. Napiszę mu tak, o, zobaczymy co nam pan Pogodynek napisze jeszcze na sam koniec bycia członkiem administracji. No co nam napiszesz? Over to noob, nie zrobi mi nic. No to dobra. No to ja się przelogowywuję na Overa, poczekajcie chwilkę. Robię przelogowanie na Overa, zaraz będę. Chcesz bana? Już idę do Overa. Tak mu jeszcze napiszę. Widzimy się już jak będę na Overze. Przelogowałem się już na... E, przelogowałem się już na Overa. Teraz się tepniemy do pana Pogodynka. E, witam panie Pogodynek, gdzie pan jest? Czy jest pan tutaj? Jest pan tutaj. M S G Pogodynek. Elo, jakiś typek przyszedł mi powiedzieć, że chciałeś mu dać unbana i itemy za dwadzieścia zły pysycy. A, czekajcie, tutaj muszę Pogodynek tutaj skreślić. Dobra, zapytamy... Kurde, co ten Lemon robi? Lemon, nie ma go na serwerze. Nie ma. To nieprawda! To oszust! Ale on mi wysłał nagranie. Napisałem mu, że wysłał mi nagranie i ciekawe co pan Pogodynek, jak na to pan Pogodynek zareaguje. To fake, to niedobra! Chłopie jest oszustem, dostajesz degrada. Myślałem, że jesteś inny. Dobra. No to pan Pogodynek niestety, ban Pogodynek, degrad, próba sprzedaży itemów za pysycy. Dobra, dostał już bana, degrada, więc no... Z jednym adminem się już pożegnaliśmy. Pierwszy admin pożegnany, niestety z trzech helperów zostało już tylko dwóch. Niestety znicz dla pana Pogodynka. No nie ułożyło nam się, nie ułożyło nam się, jak widzicie reakcja graczy jest równa. Też są tym zaskoczeni. No szczerze mówiąc ja też nie spodziewałem się tego, że akurat no Pogodynek taki, no, że zrobi to co zrobił. Myślałem, że jednak będzie helperem, wydało się naprawdę bardzo spoko. No ale no cóż, dostał degrada i dostał bana. Ja dziękuję bardzo serdecznie wam za odcinek. Mam nadzieję, że coś takiego wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich pranków na administracji albo sprawdzenia administracji, to dajcie znać w komentarzu. Ja postaram się coś takiego nagrywać częściej. No i no cóż, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piona dla was. Pa, pa.